Hej, cześć, witajcie dzisiaj na tym odcinku. Mogę już mówić. Na poprzednich dwóch nie miałem takiej opcji i w sumie nieważne. Dzisiaj gramy na nowym świecie, na tym samym koncie, czyli Pawelixss. Spróbujemy zrobić jakiś domek, skrzynki, bazę, cokolwiek. W poprzednich znalazłem dwa life krystale, ale to tak. Dzisiaj postaram się znaleźć latającą wyspę albo jakiś fajny cave'ik. No ale ładowanie to już wam przemina. Okej, jesteśmy już na świecie. Tak jak mówiłem, postaram się dzisiaj zrobić jakąś bazę, ale najpierw może trochę poeksploruję. Albo nie, zrobimy najpierw bazę. Zróbmy ją na spawnie, czyli na miejscu, w którym się respimy, tak jak w Minecrafcie na przykład. Teraz tak. Ok, czyli tu się respimy, czyli zróbmy tutaj taki domek prowizoryczny. Tak. Weźmy słoneczniki. To tam guide. Chyba dobrze. Dobra. Teraz jakieś szybkie drzwi. Gdzieś tu. Zostawię słoneczniki przed bazą. Może się kiedyś przydadzą. Znaczy na pewno się przydadzą. Już przez nie nie respią się moby. W Minecrafcie to tak nie działa. Sprawdzimy, kto z was grał. Sprawdzimy, kto z was ogląda normalnie filmy. Napiszcie hashtag domek w komentarzach, to przypnę wam serduszko. Jojo. No tak, drzwi.
Okej. Może być. Młotek się przydał. Wiecie co? Zróbmy to inaczej. Okej. Teraz piec, kowadło. O, to nie piec. To piec. Nie, guide. Nie chcę z tobą gadać. Slajmy? Po co? Pokaż mi twoje craftingi. Nic nie masz? Myślałem, że pokażesz mi jakiegoś zenita. Skrzynki. Okej, trzy. Duszmy wszystko. Weźmy drewno. Parasol. I heal. I pójdziemy zwiedzać mapkę. Jak oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, że zdobyłem mm, burzę w butelce. Pozdro, Kacper. W ogóle możecie też wejść na kanał Kacper i zasubskrybować. Kacper sto siedemdziesiąt. Fajna osóbka, lubię ją.
Często z nim gadam. O kurna. Nienawidzę tego. Tego też nie. To jest... Nie, idź. Dziękuję. Chwila. Ała, idź. Ty też. Idź, już. Ty też. Ty też. Chodź tu. No, chyba nie chcę. Czekam, aż wyjdzie z ziemi. No, wejdź. Robak. Halo. Robak. O, jest blisko. Okej. To był chyba zły pomysł tu iść. To był chyba bardzo zły pomysł, żeby tu iść. To był bardzo zły pomysł. Chyba jednak stąd idę. Pójdę w prawo. O, drzewko. O, skrzynki. I jak coś, to nie jest wallhack, tylko potka. Albo efekt. O! Będziemy mieli przyjaciela. Wezmę to. Idę tu. O! Wezmę to sobie, zekwipuję. I pokażę wam przyjaciela. O, chodź. No, proszę, przyjaciel. Jeszcze zrobimy do końca ten domek, bo nie skończyłem. No i wtedy chyba będziemy pomału kończyć, bo uwierzcie mi, te odcinki się wstawiają tak długo, że po prostu czasami sam nie wytrzymuję, ile one się wstawiają.
Tego dzisiaj taki krótszy. Tamte wczorajsze były po dwadzieścia minut. Wczorajsze i przedwczorajsze były po dwadzieścia minut, ale uwierzcie mi, naprawdę długo się wstawiały. Jeden chyba z godzinę, bo nawet dłużej. To jest długo trochę. Powinny się dłużej wstawić, znaczy krócej wstawiać. Damy stoliczek i przypiszemy tu guide'a. Okej. Mm. Dyspozyt. Dajmy drewno, stoliczek, pochodnia. Czyli tak, stolik, krzesełko, krzesełko. Okej. Robimy miejsce dla guide'a. Guide, czyli ten, co właśnie strzelił z... O, przywitaj się, guide. Chodź tu. Guide. O, cześć, guide. To jest Kevin the Guide. Poznajcie Kevina. Że, żebyście nie gadali, że to nie jest guide, to przypiszę i zobaczycie, co będzie pisało. Po prostu. Dam wam chwilę na przeczytanie. Znowu to samo. Wezmę to. Weź mi to. Nienawidzę, jak to się tak robi. Okej. Teraz tak. Krzesełko. Nie tu. Krzesełko. Stolik. Krzesełko. Pochodnia. Kevin the Guide. I przepisujemy guide'a. Aha. Okupowane. Już nie. Chodź, guide. Dobrze, a więc na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Postaram się poza live'em jakiś daszek zrobić albo coś. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, przecież możecie subskrybować, jak wam się nie spodoba. Więc do usłyszenia. Cześć!